Witam, witam. Tu Joker, a dziś odcinek serii Czy to ma sens? Czy ktoś tu odleciał, a może to jednak się trzyma kupy? Zanurzymy się w jedną z najbardziej kultowych teorii Disneya. Elsa i Anna z Krainy Lodu mają brata, a tym bratem jest Tarzan. Zaczynamy. Wszystko zaczyna się od statku. W Krainie Lodu wiemy jedno. Rodzice Elsy i Anny giną na morzu, ale czy na pewno? Disney nigdy nie pokazuje zniszczonego wraku, nigdy nie pokazuje ciał. Widzimy tylko informację, że statek zaginął. I tu zaczyna się magia teorii. Reżyser Krainy Lodu potwierdził coś dziwnego. W 2015 roku reżyser Krainy Lodu Chris Buck powiedział w wywiadzie, że rodzice Elsy i Anny nie zginęli od razu. Oni przeżyli katastrofę i dopłynęli na wyspę, na której urodzili chłopca. I teraz rodzi się pytanie, kto urodził się na tropikalnej wyspie po katastrofie statku? No tak, Tarzan. Wyspa Tarzana i trasa statku to się łączy. Statek Elsy i Anny płynął najprawdopodobniej w kierunku południowych krajów. Być może do Afryki. W Tarzanie też widzimy wrak statku. Ba, widać nawet podobieństwo w wyglądzie rodziców. Disney nigdy tego oficjalnie nie potwierdził, ale też nie zaprzeczył. A teraz najlepsze, mianowicie powiązania wewnątrz Disneya. Pixar słynie z łączenia swoich filmów w jedno uniwersum. Disney Animation też lubi smaczki. W Zaplątanych Rapunzel pojawia się w Krainie Lodu. W Moanie pojawia się wrak podejrzanie podobny do statku rodziców Elsy. Styl animacji Tarzana i Krainy Lodu jest dziełem tych samych twórców. A do tego w obu historiach motyw przewodni to rodzina, izolacja i przetrwanie po tragedii. Logika Disneya? Elsa z mocami lodu plus Tarzan z nadludzką siłą. Rodzice Elsy i Anny uciekają na statek częściowo dlatego, że Elsa nie kontroluje mocy. W teorii ich syn mógł odziedziczyć coś innego. Tarzan jest nieludzko silny, szybki i odporny. Czy to przypadek? A może super rodzinka? Ostateczna teoria, według fanów oraz części twórców, wygląda tak.
Rodzice Elsy i Anny przeżyli sztorm. Dopłynęli do wyspy, tej samej, na której rozpoczyna się Tarzan. Tam urodzili syna. Następnie zginęli w starciu z lampartem Sabor, a ich syn wychował się wśród goryli. A co z tego wynika? No mianowicie Elsa, Anna i Tarzan to rodzeństwo. Z tym, że dwoje w Lodowym Królestwie, a jeden w dżungli. Podsumowując, to jedna z najbardziej ukochanych teorii Disneya. I mimo że oficjalnie niekanoniczna, twórcy wielokrotnie puszczali oczko fanom, nigdy jej nie dementując. I teraz pytanie do was. Czy według was Elsa i Tarzan to rodzeństwo? A może to już za dużo, jak na disneyowską logikę?